Ja oczywiście siemano, ze strony Berszak, na moim kanale z GTA 5 Apokalipsa. Słuchajcie, od razu wyjeżdżamy samochodem z dwoma osobami. Będziemy szukać kolejne miejsce, potem będziemy szukać jakiejś bazy ocalałych. I sobie tak myślałem między odcinkami. Jedziemy aktualnie z Leo i z jakimś, nie pamiętam jeszcze imienia, nie pytałem się jej o imię, ale podejrzenie może być sama budowa. Ale nie ta pierwsza, którą zwiedziliśmy chyba w pierwszym odcinku, czy tam w drugim. Tylko jeszcze mamy dwie budowy na mapie GTA. Rzecz przydałoby się sprawdzić, w międzyczasie teraz sobie próbujemy nie zginąć. I tak, to jest pierwszy odcinek maratonu weekendowego z samego GTA. Będzie dzisiaj sobota, jak odcinek wlatuje. I tak. Budowa jest gdzieś tam. Jest tak, ta pierwsza. Potem się nie da wjechać. I pierwszy odcinek jest dzisiaj sobota. Następny odcinek będzie w niedzielę i w poniedziałek będzie taki trzydniowy maraton z samego GTA. A teraz trzeba by po prostu się jakoś skupić. Teraz są tutaj. Jak na tą budowę nie da się wejść. Jest tylko winda, która nie działa tak naprawdę. Tą budowę chyba nie musi odpuścić samą w sobie. Ale tam niedaleko dalej jest jeszcze druga, ale tutaj ślady po zombiakach tutaj widać na samochodzie.
Hey, look out for fools like
Zobaczymy, tutaj gdzieś zaraz była, tu jest ta budowa. Teraz kojarzę, na nim już był wjazd. Są tu jakieś samochody. Czekajcie. Wysiadam. Oni na razie tutaj mi nie są potrzebni nasi.
man, you a generic gone wrong, dog.
Ale biegnie jakiś. Tu jeszcze biegnie, czy... Niby sobie odpuść. Oj. Chwili, ale no.
Reloading.
Samochody są sprawne. One są sprawne i tu jest teraz pojawia się problem. Jeśli tu jest jeden sprawny. Ten też może być sprawny. Czekajcie, sobie przełączymy kamerkę. On też jest sprawny.
Man, you ain't nothing but a punk.
Tu ktoś może być. Nie wiem, czekajcie, ja wezmę tobie kombata i tobie. Będziecie mogli co sekurować mnie. Nie wiem, czy ja mam latarkę w ekwipunku, czy sprawdzę sobie, bym sobie podłączył. Nie. Dobra, jednak tak nie wyszło jak chciałem. Ale chodźcie, tutaj jest... Albo wezmę sobie pistolet do ręki, bo on ma latarkę. Nie wiem, tam tutaj mi się zdaje, że powoli się ściemnia, nie wiem, która jest godzina aktualnie. Stawimy samochód tam.
Nie trafiłem. O, za trzecim razem go zdjąłem całkowicie. Wejdziemy po prostu na samą górę budowy, myślę, że to będzie najlepszy pomysł. Że coś tu znajdziemy. Powinien wbiec za mną. Idzie do nas, a ma się amunicji, jest. Tutaj mamy jeszcze karabin wyborowy. No tu idzie jeden. Idziemy na górę. Chcecie mnie dziwić, że są dwa samochody, a pusto jest, nikt nie reaguje na strzały tak naprawdę. Ja już wyjrzę, tutaj wchodzą moi. Jak jakby podchodziły? Dobra, dwóch zdjętych. Samochody chyba są już niesprawne akurat te. Zajdziemy sobie tutaj na dół może? Nie, tutaj już byliśmy. Trzeba tutaj by się rozejść w tej okolicy. Tutaj jest szyb po windzie, albo szykowany szyb pod windę. Kontener. Nie mamy sprawdzić jego zawartości. Gdzieś tu w okolicy jeszcze jest zrzut Merryweather. Mnie dziwi właśnie to Merryweather, cały czas to jakieś zrzuty są. Czy oni nie mają nic wspólnego z tym wszystkim? Ale żeście nawalacie do nich. Zdjęte. Sobie przeładuję. Nie no, tutaj nic nie widzę. Ale się chyba powoli ściemnia, więc powoli trzeba będzie uciekać stąd. No i pierwszą budowę mamy w miarę bezpieczną. Pójdziemy drugą stronę. Idziecie, idziecie. Nie wiem, nikt tam nie ma tutaj. Bo to jest jakaś opuszczona kryjówka? Tego nie wiem. Na pewno tu nikogo nie ma. Jakby ktoś był, to raczej by reagowali na strzały. Z tej strony też będzie zejście? No są barierki. Czekajcie, kamerę zostawiliśmy na razie taką. To jest zejście. Raczej nie. Nie no, nie ma tu nikogo. Nie ma nawet co tu być, po prostu wrócimy. A nie, tu jest jakieś zejście. Z tej strony. Spróbujemy najpierw tędy zejść. Problem jest Leo i... Nie, nie pamiętam imiona tej kobiety, z którą teraz jesteśmy. Wzięliśmy ją ze sobą. Co dalej? Zeskoczy, nie zeskoczymy, bo się zabijemy. Tędy chyba. Tak, tędy. Przejście na drugą część budowy. Trochę ich tu jest. Ktoś już tu biegnie do nas. Oni też to usłyszeli.
Tak, noc się zbliża. Uważaj, dobra. Musimy zejść, panowie. Panie i panowie. Pięknie zaskoczyłeś. Tylko zdejmij, dobra. Ona idzie? Też mistrz skoków. Do samochodu naszego. Jeżeli naszego samochodu. Sytuację wyczyściliśmy. Gadajcie szybko. Dobra. Szybka nawrotka. Nie waż się, nie strzelaj, proszę. Już szybę potłukła. Nie wierzę. Ej. Oj. Ta maska skoczyła, też, że to Johnny naprawi. Że też, że naszym nic nie jest. Naprawdę jeszcze na mapie zostali. Nie wierzę. Ale to nie są nasi, pomyliłem się. Tymi fiendlsami. Jeszcze mamy trochę paliwa, jeszcze więc że się napije, jak jedziemy. Jedna woda. Głód na razie nie patrzę, ale możemy spróbować podjechać jeszcze do cywili, no i w okolice. Tak ich nie podniesiemy, znaczy nie uratujemy tak naprawdę. Ale po prostu zobaczymy, jak to wygląda sytuacja z tamtej strony. Nie mamy jak ich wziąć, mamy maksymalną liczbę już ludzi w bazie. Która jest przez samego moda wybrana. Tu jeszcze jest zrzut, nie, ja nie ryzykuję aż tak. Aż tak ja nie będę ryzykował. Oj. Ten samochód nie ma dobrych hamulców, to już zauważyłem. Odrzut jest na drugiej, na dole. Mam przy okazji bardzo dużo zwanych wściekłych zombiaków. Oj. Sobie radzicie? Dwie osoby z bronią tak naprawdę. Patrzcie, co tam się dzieje, nie. Nie chcę być chyba tego świadkiem. Zjeżdżamy z tej autostrady. Próbujemy uciec. Może się uda. Oj.
Próbujemy. Samochód zarysowany, poobijany. Z jakiejś ciężkiej misji wraca jeszcze w studzienkę. W bazie nie będzie ich aż tylu. Na to liczę, bo jak tak to będziemy mieli przypał w bazie. W samej bazie będzie przypał, dobra, jak skręciliśmy. Jest cicho. To mnie aż dziwi. Ani jednego zombiaka. Tony, masz samochód do naprawy, tyle ci powiem. Staniemy tutaj. Pod F10 do naszych tych. Ten steel sobie staniecie tutaj. Ja bramę zamknę jeszcze, jak to zobaczę, jak to wygląda od góry. O te furgi to są wiadomo. O, to żem skoczył. Zobaczymy, jak to wygląda. Znowu wchodzimy na dach pod koniec odcinka, żeby zlokalizować sytuację. Nie, to no, zwykłą snajperkę. Zobaczmy. O, tutaj się nie. Nie patrz, że tu jadą. Według mapy. Oni dopiero tu jadą, czy? Mamy chwilę, bo obawiam się, że oni tu mogą podjechać. Mamy blisko kanałów burzowych, no i ta woda się nie nadaje do niczego. Ale się ustaje w dobrej pozycji, jeśli oni by tu jechali serio. Według mapy oni już są przy głównej drodze. Mogę wziąć sobie snajperkę, w razie co. Oni coś tu jedzie na pewno. Oni wejdą ostro w zakręt. Jadą. Oni na mnie wyczuli. Buffalo sportowe. Wiem kierowcę. Ała, oberwałem. Oni są bez kierowcy. Trzeba się... Nie, mają kierowcę. Ała, obrywam. Wziąłem kierowcę. Zaczynamy walkę o naszą bazę teraz. Oj. Zdjęty. No ostatni. Masakra. Oberwałem trochę, po kamizelce wszystko poszło chyba, zobaczymy według... Dostałem niby w rękę. Dostałem po kamizelce na dole. No się trochę polało. A nie, no słuchajcie, żyjemy, wracamy teraz do bezpiecznej części. A ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że się podobał i widzimy się w następnym odcinku maratonu, który będzie następnego dnia, także trzymajcie się, no i siemka.